Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. O, oto mu się wół i osioł kłaniają, trzej królowie podarunki oddają. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Ale on ma zasłonięte oczy. A to coś innego.
Bóg się rodzi, moc truchleje,
Pan niebiosów obnażony.
Obnażony! Ogień! Ogień! Krzepnie blask ciemnieje!
Pnie blaskiem mieleje, mam
Ma granice! Nieskończony, Gardzony!
żony. Okryty chwałą, śmiertelny król nad wiekami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami.
Śmiertelny! Król nad wiekami. Cóż masz niebo nad ziemiany? Bóg porzucił szczęście twoje! Wszedł między lud
Lud ukochany,
Dzielą z nim trudy i znoje? W nędznej szopie położony! Żłób mu za kolebkę dano! Cóż jest? Czym był otoczony? Bydło! Bydło! Pasterze! Pasterze! Siano! Siano! Podnieś
rękę, Boże Dziecię, błogosław Ojczyznę mi.
Gdy się
Chrystus rodzi i na świat przychodzi. Ciemna noc z jasności promienistej brodzi. Aniołowie się radują, pod niebiosy wyśpiewują. Gloria, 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 in excelsis Deo.
Idźcie do
Betlejem, gdzie dziecię zrodzone, pieluszki mowite, w żłobie położone. Oddajcie mu pokłon boski, on ozrodzi wasze troski. Gloria, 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 in excelsis Deo.
Gore gwiazda Jezusowi w obłoku, w obłoku. Józef z Panną asystują przy boku, przy boku.
Hejże i no dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, Betlejem.
I wół i osioł w parze przy, przy żłobie, przy żłobie. Buczą, buczą delikatnej osobie, osobie.
Hejże i no dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, Betlejem.
Pastuszkowie z podarunki przybiegli, przybiegli. Stopę o północy oblegli, oblegli.
Hejże i no dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, Betlejem.
Anioł Pański sam ogłosił te dziwy, te dziwy, których oni nie słyszeli jak żywi, jak żywi.
Hejże i no dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, Betlejem.
Anioł Pański kuranciki wycina, wycina, stąd pociecha dla człowieka jedyna, jedyna.
Hejże i no dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, Betlejem. Hejże i no dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, Betlejem.
A teraz wszystkich bardzo serdecznie jeszcze zapraszamy do ZOK-u. Tam będzie koniec naszego orszaku. Będzie złożenie Pana Jezusa, pokłon i jeszcze krótkie uwielbienie słowami kolędy. Zapraszamy.